Uwielbiamy Cię, światłości świata, za zostawienie nam przykazania miłości braterskiej. Jest ono darem Twego miłosierdzia, gdyż wprowadzane w czyn przyczynia się do budowania pokoju i więzi międzyludzkich, a także wzbogaca nas samych, sprawiając, że stajemy się coraz bardziej podobni do Ciebie i dlatego coraz bardziej godni upodobania Bożego. Dziękujemy za Ewangelię, która jest radosnym orędziem o miłosierdziu Ojca Niebieskiego, i za dzieło świętej siostry Faustyny, które jest jego przypomnieniem.